Doprawdy trudno wyobrazić sobie bardziej podlaską, a zarazem bardziej polską wielkanocną potrawę niż kulebiak z kapustą. Ze mną jest pani Danuta Jówko, kłaniam się nisko.
Dzień dobry.
Pani Danuta gotuje tutaj na co dzień w dworku, więc zrobienie kulebiaka będzie dla niej małym piwkiem, dobrze mówię?
Oczywiście.
Bo kulebiaki też tutaj się na co dzień piecze.
Tak, robimy dla gości, serwujemy takie dania jak kulebiak.
No to zacznijmy od składników. Najpierw może od farszu.
Farsz to jest podstawowy składnik kiszona kapusta, do tego są dodane grzyby, to jest ugotowane i później to jest, że tak powiem, okraszone, to jest cebulka na smalcu topiona i do tego dodana, troszeczkę soli, pieprzu, no i mamy farsz gotowy.
Aha. Fantastycznie. Króciutkie rezime. Tutaj kapusta z grzybami uduszona, jeszcze nie zmielona, tu już zmielona, a tutaj uduszone, e, uduszona cebula na skwarkach. Dobrze, nadzienie nadzieniem to chyba prosta rzecz, ale ciasto jest przecież najważniejsze.
Ciasto jest podsta- podstawowym takim, że tak powiem, bo musi być dobrze wyrośnięte, to jest ciasto drożdżowe.
No to zacznijmy od y, robienia tego ciasta drożdżowego. Ja zawsze z robieniem ciasta drożdżowego, muszę pani powiedzieć, mam problemy, bo chociaż dysponuję ogromną siłą fizyczną, ale y, wykorzystują mnie głównie do wyrabiania tego ciasta. Już koncepcyjnie nie za bardzo.
My, myślę, że nam to się uda.
A, uda się pewnie. Jestem głupi, ale silny, więc będę mieszał, jakby coś. Mąka pszenna oczywiście.
Tak, może troszeczkę. Tak, tak.
Dokładne składniki będą, proporcje będą na y, ekranie.
Do tego trzeba y, masełko rozpuścić.
Roztopić, no to ja już to robię. Dobrze.
W drugim naczyniu mleczka troszeczkę podgrzać.
Dobrze, już mleko.
Tak niewiele tego mleczka, z pół szklanki.
Ile? Dobra, szklanki i podgrzewam jedno i drugie, a w międzyczasie tu się wbija jaja?
I to podgrzewamy. I tak troszeczkę szczyptę, że tak powiem, cukru tu sypiemy, żeby lepiej drożdże nam.
Doskonale. A, no bo już będziemy zaraz robić zaczyn. Jeszcze raz powtórzę, Państwo wszystkie e, proporcje dokładne zobaczą na ekranie, bo ja z reguły mówię, że różne rzeczy robi się na oko, ale przecież ciasto drożdżowe musi być robione ściśle według e, proporcji.
Tak.
Czyli co, musimy zaczekać, że nam się roztopi masło i mleko zagrzeje, czy możemy tu wbić jajka wcześniej?
Tak, oczywiście. Tu możemy wbić jajka.
No to bardzo proszę. To proszę wbić jajka i czekamy, aż nam się e, rozpuści masło i zagrzeje mleko. Mleko letnie, więc chyba możemy robić zaczyn, prawda?
Tak, teraz wrzucamy odrobinkę drożdży.
Aha. Widzą Państwo, to są prawdziwe piekarskie drożdże, nie żadne liofilizowane w proszku. W miastach to się używa jakichś okropnych drożdży, a one powinny nam tutaj e, rosnąć.
Tak. A my tu mamy świeżutkie drożdże. Musimy starannie rozmieszać to.
Świeżuteńkie drożdże. Aha. Tam było trochę cukru, prawda?
Tak, odrobinka cukru, ponieważ do kulebiaka nie trzeba dużo cukru, bo to nie musi być słodkie ciasto, nawet z odrobiną później soli dodamy.
Drożdże lubią cukier. Aha. I co, i od razu to pani będzie wlewała?
Tak, i od razu to wlewam.
A proszę. Bo przy babce drożdżowej to chyba trzeba chwilę zaczekać, żeby to wyrosło.
Tak, trzeba zaczekać, żeby to wyrosło.
A tu nie.
Tu nie, niekoniecznie.
Niekoniecznie, doskonale. Czyli co? Czyli pewnie będziemy też roztopione masło od razu dodawać też, tak?
Tak, tylko jeszcze tak chwileczkę wymieszam.
Dobrze. A proszę mi powiedzieć, czy kulebiak też pani w jakiejś innej wersji robi, czy tylko z kapustą i z grzybami?
Nie, no może być inny farsz.
Na przykład?
Z soczewicą może być.
Z soczewicą.
Tak, u nas to jest popularna soczewica, ponieważ uprawia się dużo soczewicy. Pierogi są dobre z soczewicą i kulebiak też.
No właśnie, to jest jedna z tajemnic Podlasia, soczewica. Zresztą e, zgłębimy tę tajemnicę e, jeszcze za chwilkę, bo będą wspomniane pierogi z soczewicą, e, ale najpierw kulebiak wlewam, tak?
Tak, wlewamy masełko.
I co, i trzeba tam teraz wsadzić łapę i to wyrobić?
I teraz niestety
No to ja.
ciasto musi dobrze być rękoma wyrobione.
To ja, to ja. Zakasuję rękawy i wyrabiam to. Yy, no, do dzieła.
Proszę bardzo. Troszeczkę jest przyrzadkie ciasto. Proponuję troszeczkę mąki.
No to bardzo proszę.
O, myślę, że już tyle wystarczy.
Będziemy to sprawdzać. Chyba ciasto jest wyrobione, bo odchodzi od ręki.
Tak, jest wyrobione dobrze, bo odchodzi od ręki.
Proszę zobaczyć.
Powinno odchodzić od ręki.
No właśnie. I co teraz? Ciepłe miejsce?
Teraz stawimy to w ciepłe miejsce do wyrośnięcia.
Na jak długo? czterdzieści minut?
No za dwadzieścia minut, pół godziny, zależy jak, jaka temperatura w, po, w pomieszczeniu, żeby było ciepło.
No dwadzieścia parę stopni na pewno jest, więc, więc dwadzieścia minut.
No to na pewno za dwadzieścia minut wyrośnie.
Ciepłe miejsce. Ciasto gotowe.
Tak, gotowe ciasto. O, odkrywamy, wyrośnięte jest ciasto.
Wyrosło? No pewnie. Zwiększyło swoją objętość dwa razy. Co dalej, pani Danuto? Chyba...
Teraz wykładamy na tą deseczkę i będziemy formować.
Aha. I co? Kulebiak. No to bardzo proszę. Tutaj już moja rola się skończyła. Moja rola ograniczyła się do brutalnej, brutalnej siły fizycznej, a pani musi...
Dobrze, rozwal... Ciasto dobrze wyrosło. Teraz rozwałkujemy.
Aha. Rozwałkowuje się tak odrobinkę tylko, nie jak na pierogi.
Tak, tak, nie, nie, nie.
Żeby było takie nadające się do wsadzenia do...
Deska troszeczkę,
Troszeczkę za mało?
nie, troszeczkę się suwa.
To ja będę trzymał. Mogliśmy pod spód nasypać czegoś, ale... Na przykład żwiru i wtedy by się deska nie suwała.
Tak. Teraz muszę ubić, no, troszeczkę rozbić białko w miarę możliwości.
No i wprawki przed śmigusem dyngusem, ale polewać się zwykłą wodą to zajęcie barbarzyńskie. Mam nadzieję, że wyprztykały się nie poleją pani.
No mam nadzieję.
Dobrze, poszły sobie.
Teraz
Takim piórkiem? Z jakiego, z jakiego to zwierzęcia piórko?
ptasie piórko.
Ptasie piórko. No przepiękne piórko. Ptasie piórko. Ja czasami używam gęsich piórek. Gęś to też ptak, ale to na pewno nie jest gęsie piórko. Wygląda mi to na piórko sójki. Ornitolodzy, proszę nie denerwować się. To na pewno nie jest piórko sójki.
No i na pewno nie jest gęsie.
I na pewno nie jest gęsie. Dobrze, to już nam nie będzie potrzebne.
Tak. To już mam rozwałkowane.
I teraz nadzienie.
Teraz do tego farszu przygotowanego, już ugotowanego, dodaję cebulkę.
Tak. Dodajemy cebulę. Usmażoną na skwarkach, na odrobinie słoniny.
Tak. Na odrobinie słoniny. Po prostu zwierzęcy smalec.
Bardzo dobrze. Zaraz zobaczę, czy to jest dostatecznie przyprawione, bo to już soliliśmy i pieprzyliśmy.
Tak, deczko.
Mm. Jeszcze trochę, trochę soli. Pieprzu jest wystarczająco.
Kapitalnie. I pani to będzie nadziewać. Tak. Proszę spojrzeć, jak to się dzieje. No bardzo prosto, na środek po prostu. I będziemy zwijać, tak?
Tak, coś tak podobnie jak się robi makowiec.
No ale o ile to jest przyjemniejsze niż makowiec. Bo jednak jest to słone, z barszczykiem.
Tak, to z barszczykiem do popicia, bardzo dobrze smakuje.
Mm-hmm. Ale tu się robi jak barszcz.
Polecam barszczyk czerwony z buraków czerwonych.
Na smaku, na, no to jasne, ale na smaku jakim? Jarzynowym czy mięsnym?
Jarzynowym.
Jarzynowym. No to można go nawet jeść w Wigilię, chociaż mamy Wielkanoc.
Tak.
I trzeba to zawinąć.
I teraz to zwijam.
Aha.
Osmaruję białkiem, dlatego żeby to się trzymało, nie, po prostu nie rozlatywało się później przy, po, po upieczeniu.
Jasne. I co, już forma?
Tak, i to wkładamy w foremkę
I do pieca. Na ile?
i do pieca gdzieś za czterdzieści minut.
sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt stopni?
Tylko jeszcze trosz... sto, sto osiemdziesiąt.
sto osiemdziesiąt stopni.
O.
A co jeszcze troszkę? Jeszcze troszkę przygnieść.
Nie, troszkę przy, przy, przyklepię.
Troszkę przyklepiemy i do pieca. Najwyraźniej zmierzają do nas przedstawiciele podlaskiej szlachty. Czołem waszmościom.
Czołem waszmości!
Czołem!
Koni!
Całe.
Pani Danuto, odrobinkę kulebiaka dla panów. Proszę panów, no wydaje mi się, że tereny są wprost wymarzone do turystyki i turystyki konnej. Ja nie jestem specjalnie hipicznie nastawiony.
Tereny są przepiękne. Należy, należy tylko współczuć tym, którzy tutaj nie jeżdżą na koniach.
No i należy współczuć tym, którzy nie próbują tak kapitalnych rzeczy.
Proszę uprzejmie.
Bardzo proszę, kulebiak. Ale wydaje mi się, że to...
Dziękuję waszmości.
Proszę bardzo, a dla pani?
Dziękuję.
Ja widzę już w przekroju, że jest fantastyczny. Ale drodzy państwo, ten stan rzeczy bardzo łatwo jest zmienić. Naprawdę mało jest tak pięknych miejsc w Polsce. Proszę zobaczyć, jak tu pięknie. Dworek Łukowiska, prawdziwa, e, prawdziwa domowa podlaska kuchnia, e, przestrzenie wymarzone do tego, żeby albo coś pięknego zjeść, albo wsiąść na konia i pognać hen przed siebie. A te Araby wprowadzą nas za chwilę w kolejną atrakcję tych ziem. Do widzenia.
De mój miły ore puchom, de mój miły ore puchom, zanesu ja jomu jisty, zanesu ja jomu jisty, czy nie skaże wor mi sisty, czy nie skaże wor mi sisty.